Witajcie towarzysze, z tej strony ja, wasz kochany marszałek Daniel, <laughs> a to jest kolejny odcinek z Dying Lighta. Ze mną jest Major Michał.
Witajcie serdecznie.
No jak dobrze pamiętacie, drodzy towarzysze, w poprzednim odcineczku, no zrobiliśmy wieżę dla Raisa. W tym odcineczku będziemy robić jakąś kolejną przysługę, o której się zaraz dowiemy od mojego pomocnika, nie pamiętam jak on się nazywał. Kraima dokładnie. Więc co, spytajmy się go, o co chodziło Raisowi i zróbmy to.
A, przyjacielu, Rais cię lubi. Widać to.
Ta, a po czym?
Bo wciąż jesteś pośród żywych. Zadanie, które mam dla ciebie, jest banalne. Musisz tylko odebrać kilka paczek z paru pobliskich osiedli.
Których konkretnie?
Pierwsze to warsztat Jafara. Jest na wschód stąd. Pamiętaj jednak, że nie wszyscy, z którymi będziesz rozmawiać, będą chętni do współpracy. Potrafisz chyba być przekonujący, co?
Czyli co mamy odebrać? O, mamy z GRE się na razie skontaktować, dobrze. To idźmy, towarzysze. Kurczę, to już mi tak zatrzymało myszkę dziwnie, ale to nic.
Szczerze mówiąc, fakt niedotrzymania słowa przez Raisa mnie nie zdziwił. Ale GRE nie pozwoli mi zrezygnować.
No mnie też nie zdziwił.
Mnie też to nie zdziwiło. Nie wiem, dzień nadziei. Jak zawsze. Chwila, bo my musimy iść spać.
<laughs> Faktycznie.
Zapomniałem od poprzedniego odcineczka. No, fajna kanciapka. Do pospania. Dobra, możemy iść.
Co?
Nie, bo to chyba do nocy ogólnie. A teraz będzie do dnia. O właśnie. Dokładnie. Więc wychodzimy i idziemy skontaktować się z GRE. Zobaczymy, co tam przekażemy, jaki raport. Tylko czy to jest gdzieś daleko? No to jest chyba na tym moście, co poprzednio dawaliśmy ten raport. O właśnie, muszę przetestować sobie moją nową broń.
O nie.
O kurde. Szybko, szybko. Szybko uciekamy. Wybaczcie za dźwięk klawiatury, jeżeli kogoś on zraził. Ojojoj, trzeba uciekać i leczyć się. Na chwila. Myk. Myk.
Nie.
Myk.
Nie, jest sporo, ale oni damage zadają.
Au, au, au.
Pięknie bijemy.
Nie, za mną! Jezu. Czemu nie mnie ciągle chcą gryźć?
Powiem szczerze, przydałby się tu mołotow.
Będąc szczerym, ja używam już apteczki.
Okej. Tak, ładnie to wyszło teraz.
Nie. Jezu, ile ich tu?
O, odcięta głowa. Bardzo ładnie. O, czy ten zrzut jest niedaleko gdzieś? Majorze, może odbierzemy sobie ten zrzucik?
Możemy odebrać rzucik, aby dali od tych zombiaków. Nie! Znowu mnie gryzą!
Uciekaj, majorze. <laughs> Ja też uciekam.
No nie! O ty!
Ała, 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 ała. Nie, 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 nie chciałem tu iść, kurde. Nie miałem apteczki. A miałem zrobić poza odcineczkiem. Czemu ja ciągle ginę? Może mam ze sobą broń?
O!
Nie wiem. Może nie, nie pomagaj mi, major. O, dobra, może w sumie dobrze.
W sumie się udało, więc...
No, uciekam.
Nie no, załatwmy ich.
No ale ja mam 8 życia.
Ja mam 13.
No, czas odrodzić życie. O. No, zabity jeden jest.
Oj.
Dobra, dostali ładnie. O, zabity. Okej. Au. Dobrze, giń. No i towarzyszu. Biorę sobie saperkę. O, dobra, wziąłeś sobie sam saperkę.
Ja sobie wezmę snajperkę.
Ty sobie wziąłeś saperkę. O, ale apteczkę dostałem.
Ja też znam z niego apteczkę.
Bardzo ładnie. 88 dolarów.
92 dolary.
No i bierzemy zrzut.
Tego nie mogę przeszukać, zaraza.
O, i otwieramy tutaj. Zrzut. No i ile pięknych rzeczy, flary. I zasoby ratunkowe. Do kwatermistrza później będą. No ale my tu gadu gadu, a tu trzeba od GRE zdać raport. Nie, kurde, jakoś tak słaby się wydaje ten toporek mój. Wydawało mi się, że będzie 3 razy lepszy.
No, idziemy sobie na mościk.
Dlatego się był droższy.
Majorze był...
Nie! Mam 16 HP!
Majorze...
Ucieczka!
Co ty, majorze, tam robisz?
Uciekam.
To dobrze. Okej. Jak jesteś, to dobrze.
Teraz będzie awans w sile.
Oj, nie chciałem. Chciałem tu tak fajnie wskoczyć sobie. O, właśnie tak. O, to jeszcze jest jeszcze wyżej na tym mościku. Dobra. A nie, to jest niżej. Myślałem, że to jest to wyżej. Dobra.
Tu Crane.
Raportuj.
Mam kolejne zadanie od Raisa, ale tym razem będzie niemiło. Kazał mi wymusić haracz od okolicznych grup ocalałych.
Po prostu rób, co ci każę, żeby nie stracić kontaktu. Pamiętaj, jaka jest stawka.
Te, bez odbioru.
No to co, chyba sobie pójdziemy odebrać haracz do innych rejonów. A jeszcze nie odbierałem, nie byłem na innych rejonach. Nie, to nie są inne rejony. Przynajmniej nie wyglądają. Jak jakoś nie...
Co to za grzybek?
No nie wiem.
Fosforujące grzyby.
A chyba już go nie mogę zabrać.
Właśnie wychodzi na mapie.
Znaczy, no pewnie do mikstur jest, zakładam. Jak wszystkie inne miksturki. Może nawet uda nam się...
Nie! Nie! O, zaraza.
O, majorze, idę już.
Może Mołotow.
O kurde. Da, majorze. <laughs> Pokładam w tobie nadzieję.
Rozumiem.
Umarłem za ciebie. Kochany marszałek poświęci się dla swoich towarzyszy. Dobra, uciekamy, majorze. O właśnie, tutaj myk. O, no i super.
To jest jakiś sklepikarz.
O, tutaj mogą być fajne rzeczy.
Karim, jestem na miejscu.
Trochę ci to zajęło. Sprężaj się z robotą. To dopiero pierwszy.
Ty jesteś Jafar?
A kto chce wiedzieć?
To nieistotne. Ważne jest to, że przysłał mnie Rais, a także to, że wisisz mu forsę.
Nigdy cię wcześniej nie widziałem. Skąd mam wiedzieć, że nie jesteś jakimś przybłędą? Odwal się!
Co powiesz na to, żebym połamał ci obie nogi i powlókł przez miasto, żebyś mógł osobiście obgadać tę sprawę z Raisem? Na pewno ci wszystko ładnie wyjaśni.
Okej, Red. Już widzę, że jesteś jednym ze zbójów Raisa. Tylko oni mają takie gówniane charaktery. Masz, oto moja forsa. Bierz ją.
A następnym razem...
Przywitam cię jak najmilszego gościa. Mi kasa, su kasa. Tylko nie rób mi krzywdy, dobra?
Okej.
Sukasa?
Tu kasa, nie wiem.
Karim, to ja. Musiałem staruszka postraszyć połamaniem nóg.
I zadziałało, czyż nie? Następny przystanek to osada rybacka. Kieruj się na wschód, do wejścia do tunelu. Ich przedstawiciel zawsze tam na nas czeka.
Przecież to była chyba ta siła perswazji.
Dokładnie, to była siła perswazji. Tak to działa. No a ja sobie zrobię apteczki i się uleczę. No to dostałem gazę. Gdzie ja mogę ten rzut oddać? Mam to napisane na pewno. Tutaj mogę i... O, a to ciekawe. Są dwa miejsca, gdzie mogę to oddać. Interesujące, ale no cóż. Idźmy, majorze.
To ja ją zalecę.
Pędź niczym bimber. Jak to powiadasz.
Crane, brachu, jak ci idzie?
Załatwiam sprawę dla Raisa. Ma dużo władzy i ludzie się go boją.
To jest kurde fakt. Słuchaj, stary, czasu mamy mało. Kończy się antyzyna i wstyd przyznać, ale zaczynam się bać.
Staram się jak mogę, Brecken.
Wiem, wiem. Rozumiem. Chcę, żebyś wiedział, o co idzie gra.
Też jestem zarażony, pamiętasz? Nie brak mi motywacji.
Dobra, dobra. Mam tylko nadzieję, że szybko wrócisz do wieży.
Okej, no jakoś to idzie. A można się to fajnie przemieścić, jak możecie sami zauważyć. To jest daleko, a to jest na tym moście, dobra.
O, nasza bezpieczna strefa.
Dokładnie. Dobrze powiadasz, majorze. Aha, gdzie to jest? Trzeba się tutaj przenieść na prawą stronę. Dobra. A, już chyba wiem, gdzie to jest. To jest chyba tutaj na moście. Tylko tam jest pewnie takie przejście na prawo. Tak zakładam.
A to na górze czy na dole, czy jak?
To jest na dole, tylko tutaj jest pewnie taki... Tylko tu jest takie przejście po prawo. Tak czy nie?
Nie, zaraza.
Nie, no po lewo jest jakieś przejście, ale...
Nie, zagubiłem się chyba.
Tu nie można przejść. Ja to nie wiem. Ale widzę, że są dwa wozy policyjne tutaj. Ale nie chce mi się ich otwierać. A, to jest tutaj pewnie, tak? Chyba tutaj jest to przejście. O, tutaj właśnie, da, czekam na ciebie, majorze, tutaj. To idźmy po kolejny dług, żeby go odebrać. O cholera!
O, zaraza!
Mhm. Nie fajnie.
Karim, w życiu czegoś takiego nie widziałem. Wielki, nadęty, zarażony właśnie eksplodował.
Ta, nazywamy ich purchawami. Nasi chłopcy używają ich do zabijania innych zarażonych. Strzel do nich, a rozwalą wszystko w promieniu 3 metrów.
Kpisz sobie?
Zachowaj dystans, a wszystko będzie w porządku. A co z kurierem? Był tam?
Nikogo tam nie było. Same zombiaki.
Dobra, musisz więc chyba iść prosto do wioski. Szukaj gościa, który nazywa się Gursel.
Okej. Mam skrzyneczkę. No i kosztowności.
Saperka i sakiewka.
Dobra, gdzie tu jest wyjście teraz? Tu można jakoś wyjść szybko? Nie, tu nie można. A tu coś jest? O, tu jest coś.
Tu po lewo coś jest?
Ja tu coś mam. Jakieś tutaj różne rzeczy fajne.
O, alkohol.
O, i mogę przeszukać. A tu? Tutaj jeszcze coś jest. A, to można otworzyć, okej. No, złamałem, super. O, mam punkt zaczepienia i otwarte, otwarte, otwarte.
O.
Kij do krykieta, a wezmę. Mogę później sprzedać i tak. Tutaj nic nie ma, więc idziemy sobie dalej. To już chyba będzie ostatni do <clears throat> odebrania dług. Znaczy tak mi się przynajmniej wydaje, bo chyba są 3. Ale zobaczymy. Może jest więcej. <clears throat> Gdzie to jest? To jest wzdłuż mostu. No więc idźmy wzdłuż mostu.
Oj, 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 bardzo daleko w sumie.
No bardzo daleko, ale wzdłuż mostu tam można sobie pójść. No, tutaj są schodki fajne. No właśnie. I tutaj jakiś taki malutki mościk. No i tutaj jeszcze nasza bezpieczna strefa, tym lepiej. <clears throat> Mamy wszystko odblokowane. I wchodzimy do bezpiecznej strefy, dokładnie tak jak wcześniej. I teraz mamy prostą drogę. No, można w sumie tak powiedzieć, że niedługo będzie prosta droga. No ale od razu ładnie tu wygląda. Taki most duży. I ogólnie taka tak bardziej...
O. Jakbym już gdzieś widział ten most.
No, bo on jest bardzo podobny do pewnego mostu.
Wszystkie mosty mają coś podobnego do siebie, tak?
Dokładnie tak. U nas w naszej Rosji też znajdziesz takie mosty, jak się dobrze przyjrzysz.
Halo, Karim. Dotarłem do wioski, ale tam jest cała pieprzona horda zarażonych.
Pozbądź się ich. Bierzemy kasę za ochronę, czas więc trochę pochronić.
To chyba będzie trzeba zamknąć.
Dobijamy. Dobijamy. O kurde! Tu jest ten duży wybuchowy.
O kurde. O, wzrost siły.
O, majorze, już, już.
Marszałku.
O nie, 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 nie mogę chwilowo.
To je...
W majorze nie jest łatwo.
Co ich tyle się naszło?
To?
Co ich tyle się naszło? A w sumie wybuch był. Dobrze, ja po prostu wymuszę śmierć już.
Oj, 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 dobra, no weź przyspieszoną śmierć właśnie.
Gdzie?
Au.
Co? Jestem na tej wieży z poprzedniego odcinka, ja pierdzielę.
O kurczę. Ciekawie.
Zaraz, co jest? Jak ja mam z tego zejść?
To no, wchodź tu, no wchódź, wchódź, wchódź. O, pięknie, tak jak chciałem. O, ale go ładnie na pół przyciąłem.
To ja sobie w sumie kluczyk bym naprawił. Nie mogę naprawić kluczyka. Super.
A tego dobijamy. No, ta umiejętność jest przydatna, naprawdę. O, my. Dobijamy tego. Ajajajajaj. Umieraj.
O, w dupę!
Na majorze. Jest dobrze.
Czy to można zamknąć?
Powinno się dać. O, tego nie widziałem jeszcze. Majorze spije. O kurwa! Tego się nie spodziewałem.
<laughs> Czy ja zabiłem marszałka?
Zabiłeś Mooni. Niepodświadomie, ale tak.
<laughs> Zaraza. To coś chyba idzie do więzienia.
No tak, za takie właśnie rzeczy się idzie do więzienia, chciałem wspomnieć.
Do więzienia. Do gułagu.
Myślę, że nawet gorzej. Na Syberię. Do gułagu. Bo zwykły gułag to za mało. Nada, jest tu w miarę fajne zejście, to tam jakoś się uda. No dobiec szybko.
O, zaraza.
Nie! Zostawcie mnie! Zostawcie mnie!
Już biegnę, majorze. No, widzę, że tam nie masz <clears throat> przyjemnie.
Kurde!
Kurde, biją mnie. Dobra, mam jedną.
No, chodźcie do mnie.
Dobra, walnięta. I dobita. Pięknie. Dobra, zamykam bramę.
No.
Trzeba zamknąć bramę, zanim więcej tych śmierdzieli tu wlezie.
Dobra, udało się.
Co jest? Czemu marszałek się tak z dupy pojawił? Dosłownie.
Marszałek pojawia się w najmniej oczekiwanym momencie i ratuje wszystkich. Przywódca, on chyba nie był tutaj. Tak mi się coś wydaje.
Tutaj.
Cześć, mam tu odebrać coś dla Raisa.
Mi się wydaje, że on był gdzieś tutaj. Tam wyżej. No, chodź tutaj, marszałku.
A ja tutaj mam.
Znaczy, Jezu, majorze, jaki marszałek.
Przysłał mnie Rais, mam coś odebrać.
Ale on jest tutaj. Bo pokazuje, że...
A ja tam miałem swojego. Chciałem mieć tą. Inną opcję dialogową.
Aha.
<laughs>
Fajnie.
Wiem.
Hej, jest tam kto?
Ciszej tam! Ściągniesz potwory.
Pozbyłem się ich, ale lepiej wzmocnijcie bramę, zanim przylezie ich więcej.
Pozbyłeś się? Kompletnie?
Jesteś Gursel? Przysłał mnie Rais.
A, ty robisz dla Raisa. Coś czułem, że to zbyt pięknie wygląda.
Już dość zabraliście. Już więcej nie damy. Firkin, powiedz mu.
Ayla, proszę, już lepiej ja z nim pogadam.
Tak nas nie można traktować. Firkin, skopię ten twój zad. Dalej, Firkin, lej go w łeb.
Miły Bóg! Kurczę, nie chcę kłopotów, ale płaciłem już w tym miesiącu. Niedługo nic już nie będę miał.
To zupełnie nie mój problem. Rais ma dostać pieniądze. Jak nie, tobie i twojej kobiecie może stać się krzywda.
W dupie mam twoje groźby. Skop mu zad, Firkin!
Weź, daj spokój, Ayla! Dobra, masz, nic więcej nie mam.
Prawdziwy facet by mu dokopał.
Nie będę przeszkadzał. Masz chyba większe problemy niż brak pieniędzy.
No.
Dobra, Karim, mam kasę od Gursela. Nienawidzę się teraz, ale kasę mam.
Odraza do siebie zanika z czasem. Została jeszcze jedna zbiórka ze stacji promów na Starym Nabrzeżu.
Jest tu prom?
Był, zanim marynarka nie posłała go na dno zatoki. Dziesiątki ludzi ugrzęzły tam, czekając na następny, ale nie było żadnego następnego.
Zostały jakieś łodzie?
Tak, ale każda łódź, która próbuje opuścić zatokę, ląduje na jej dnie.
Może chodź, marszałku, tutaj porozmawiamy z tą.
No można, niby można.
Jakieś pomysły, jak zarażeni sforsowali ogrodzenie?
Domysły? Ja doskonale wiem, jak się przedostali. Ten idiota w masce przepiłował skobel.
O kim mówisz?
Nazywają go człowiekiem w masce. Mieszka na zewnątrz. Jest chory na umyśle i cały czas nosi maskę gazową. Uważa, że dzięki temu jest bezpieczny.
Jesteś pewien, że to był on?
Jeden strażnik widział, jak przecinał skobel, a potem uciekał. Ktoś musi coś zrobić z tym facetem.
Na pewno się nim później zajmę. Może być tego absolutnie pewien, ale trzeba dokończyć misyjkę majorze. Wypadałoby.
Trzeba najpierw naprawić broń.
To też. Wypadałoby też w sumie zrobić apteczkę, gdyby nie to, że nie mam gazy. To faktycznie może trochę utrudniać.
O kurde! Biegać.
O, w dupę majorze.
Można pływać w tej grze?
No. Jasna, można. Jest to jakiś sklep, nie widzę. A, to nic. Później sobie tam zajrzę najwyżej. No można wejść, dobra. Wchodzi. Z tego co widzę. O, i tutaj jest też normalny, bezpieczny punkt. Tym lepiej.
Przyszedłem po przesyłkę dla Raisa.
Już z powrotem? Dopiero co się wam opłaciliśmy, krwiopijcy.
Jestem tylko kurierem. Staram się tylko przeżyć jak każdy.
Tak? My też. Rais powiedział, że będzie nas chronił, jeśli mu zapłacimy. Ale jak na razie tylko bierze forsę. Nie ma żadnej ochrony, tylko groźby. Ty jesteś inny?
Słuchaj, ja naprawdę nie mam na to czasu. Nie utrudniaj. Czy jak wam uświadomię, jak łatwo byłoby swajczyć całe to miejsce, dostanę kasę?
Jezu Chryste! Wszyscy jesteście pieprzonymi potworami. Cała forsa jest tu w środku. Zabieraj i spierdalaj.
Nie robię tego z własnej woli. Wierz mi, że zdecydowanie bardziej wolałbym wam pomagać.
A jednak trzymasz z nimi, no nie?
Nieładnie. Tak brzydko do marszałka. Ale jest tu chociaż sklepikarz, to już.
Dobra, Karim, odebrałem pieniądze z przystani promu. Będę się za to smażyć w piekle.
Witamy w klubie. A teraz wracaj tutaj po swoją nagrodę. Dobra robota.
Kij do krykieta.
Dokładnie. A ja sobie zrobię apteczkę. O, apteczka. Nareszcie. O, i nowy punkt przetrwania.
Zobaczmy sobie ten punkcik, na co go wykorzystamy. Pastucha elektryczna. Ale nie, to pułapek tylko. Naprawiania sprzętu, tak, tak, tak. A tu jest żywioły. To jest na poziom 7, tak? Może wezmę złotą rączkę.
Gdzie to jest?
Dobrze, to...
Kawa.
O, to też majorze. Sprzedam sobie... O nie, nie chciałem. Chociaż zaraz już się uleczę.
O, kwatermistrz ma nowy towar. O, wzrost przetrwania.
Dokładnie. A to sobie sprzedam trochę tego. Kawa, C, papieroski. No i dobrze, towarzysze, widzę, że już mamy powyżej 20 minut odcinka, bo 25, więc jak na razie dziękuję wam bardzo wszystkim za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania i zapraszam do następnego odcinka z Dying Lighta. Coś chciałbyś dodać, majorze?
Żegnajcie, towarzysze.
Dokładnie, więc żegnajcie.